Cześć wszystkim. Nie było mnie tu już trochę ponad rok, bo ostatni film chyba we wrześniu 2019 roku wrzucałem i jakby planowałem powrót. Już wam tutaj pokazuję, tu mam całą rozpiskę, co chciałbym robić na kanale. Tu jest bardzo dużo rzeczy, ale jakby sam film o tym, właśnie o planach na rozwój kanału i tak dalej, zająłby mi zbyt dużo czasu w tym momencie, a stwierdziłem, że nie warto na to czekać w momencie, kiedy tak dużo dzieje się na giełdzie przede wszystkim i w ogóle na świecie, więc <laughs> trochę szkoda by było nie nagrywać tylko dlatego, że nie jestem w stanie zrobić filmu o tym, o czym chcę nagrywać. A dzisiaj na warsztat idzie demo gry Ghostrunner, ponieważ jakby zainteresowane są tym minimum dwie spółki, które są obecnie na naszej giełdzie, czyli One More Level o kapitalizacji 650 milionów i to jest twórca gry, oraz All In Games, już sprawdzam kapitalizację, jest to ponad 775 milionów, to daje prawie 1,5 miliarda, a to bardzo dużo, ale sama gra cieszy się niesamowitym zainteresowaniem, chociażby jeśli chodzi o wishlistę Steam, już wam pokazuję, jest na miejscu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, na ósmym, a to mega wysoko. W ogóle swoją drogą śmieszna sprawa. W pierwszej dziesiątce wishlisty są 3 polskie gry. Wow. Nie wiem, czy to Polacy są takimi gwiazdami, jeśli chodzi o budowanie wishlisty, ale robi to wrażenie. Dobra, ale nie przedłużajmy. Zaraz odpalę grę, tylko jeszcze jedno słowo przed. Nie jest to moje pierwsze podejście do tego dema, ponieważ już nagrywałem ten film, ale się okazało, że ta gra jest trudna. Znaczy, ja jestem całkiem dobry, jeśli chodzi o gry komputerowe. Grałem dużo, grałem w zręcznościowe tytuły, ale jakby to, co nagrałem do tej pory, się w ogóle nie nadawało do publikacji, ponieważ dostalibyście nerwicy, oglądając, jak wiele razy umarłem i nie udało mi się przejść kilku leveli. Także jeśli się okaże, że to podejście będzie równie słabe, to po prostu off-screen przejdę tą gierkę i na końcu podzielę się z wami całością moich wrażeń, ponieważ no nie chcę doprowadzić was do szału, bo wiem, jak to wygląda, jak ktoś cały czas pada i nie macie na to wpływu. Dobra, zmniejszam siebie, ponieważ ja nie jestem w tym momencie najważniejszy. A, jeszcze jedno, bo przygotujcie się na intro, jest ono klimatyczne i ja też sam siebie wprowadzę w klimat i was, mam nadzieję, też.
Jakby to powiedział klasyk, a historii tej maski i tak nie zrozumiesz. Jakby to nie jest ważne. Gdybym był... O, już się przygotuję. Może gdybym był takim zwykłym streamerem, zagrajmerem, to bym streamował w tej masce, ale no, proszę was, ja jestem poważnym inwestorem giełdowym i nie wypada. A tak serio to po prostu w okularach się nie da, a bez okularów nie pogram. Zrobiłem sobie ustawienia maksymalne, jakie tutaj chyba mogłem. Może jeszcze to włączę, coś tu jeszcze jest do włączenia. Nie wiem z jakiego powodu nie mogę włączyć RTX-a. Mam RTX 2070, mam DirectX 12. Możliwe, że to dlatego, że to jest demo? Nie wiem, nie wiem, ale mam nadzieję, że w pełnej wersji już tego problemu nie będzie. No, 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 no. Dobra, muszę zapisać zmiany. A, tak, zmniejszyłem trochę dźwięk, żeby było mnie słychać. Mam nadzieję, że nie będzie dramatu i będę się przebijał przez ten dźwięk. Może jeszcze troszeczkę zmniejszę. Chociaż muzyka jest bardzo klimatyczna i bym nie chciał, żebyście ją stracili. Okej. Myślę, że możemy zaczynać. Tak jak już mówiłem, nie kontynuuję, tylko zaczynam nową grę. I elo, start. Ale gorzkie.
You're alive. Can you hear me? They are already looking for you.
Dobra, czas na mały samouczek.
Relax. Your implants are still adjusting to the software. I'm in a prison. I can calibrate only your basic protocols from in here. It'll have to suffice for now.
A trespasser spotted at Metro Station.
This is bad. You'll have to fight your way out of here.
Dobra, gdzie muszę iść? Gdzie muszę iść?
The air ducts lead to another sector.
First down.
God, your software is a mess. I've rebooted your acceleration.
Ups, nie poszło.
I've rebooted your acceleration module.
Dobra, co robimy?
You should be able to squeeze through that turbine.
No tak, po ściance.
You can use acceleration while in the air.
The trespasser is in the air ducts.
Careful now. They'll be waiting for you. Initiating the sensory boost.
Dobra, bijemy się.
Focus, dodge, and go for the kill.
Nie, w bok, w bok, w bok. No i się zaczęło. Dobra, teraz go zabiję, luz.
Focus, dodge, sustain the boost, and go for the kill.
Aha, dobra, bo to jest...
Well done, but you won't last long in this state.
No i jakoś poszło, nie?
You have to get me out of prison so I can get your software in order. I'm being held outside this dome zone.
Trzeba być dynamicznym. Uda mi się. A widzieliście to? Ciekawe, czy przeanalizowali to, że ktoś będzie za ścianą. I teraz nie macie.
Follow the pipes to get out in the open.
Gdzie lecimy? Chyba nie w tę stronę, co? Nie do końca czuję jeszcze ten acceleration.
Use the surfaces to your advantage. Slide to gain speed. These sewers.
Okej, tracę cię, tracę cię, tracę cię. No i nie macie koleś. Dobra, teraz mi idzie całkiem nie najgorzej. Lecimy. Uuu, nie macie... No! Zaczyna się. Będzie dobrze. Ogólnie to jest... A teraz wykorzystam ten moment, żeby wam powiedzieć, o co chodzi. Mega spoko, są mega krótkie te... Są mega krótkie... Jak to się nazywa? Checkpointy, dzięki czemu można, nie denerwujesz się, jak zginiesz, że musisz przechodzić raz za razem. To są po prostu kilkusekundowe checkpointy. Bardzo łatwo zginąć, ale chcesz to powtarzać do pożygu, że tak to ujmę kolokwialnie, nieładnie. I wiecie co? Ja czuję tutaj potencjał, jeśli chodzi o Steama. Znaczy nie Steama, tylko Switcha. Dobrze, że ta gra wychodzi na Switch, bo po prostu masz tą gierkę, bo siedzisz przed komputerem, to może tak nie do końca. Znaczy, mnie na przykład to jara, nie? Mi się bardzo dobrze powtarza te levele, ale jeśli chodzi o to, że siedzisz przed tym, siedzisz przed Switchem i cały czas sobie powtarzasz tą, czy to w pociągu, czy coś, to może być perfekcyjna gra pod to, więc ja akurat wróżę sukces tej grze na Switcha i to duży. Ale zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie to muszę tego zabić. No, nagadałem się. To miało być... Dobra, zabiję ich, potem pogadamy.
Dajcie mi chwilę. Jakoś poszło, co? Ja się muszę skupić, ja za dużo do was mówię.
My signal. They know I'm talking to you. It's only a matter of time before they breach the doors to my cell. Find me before they get inside.
Gdzie teraz? Dobra, lecimy. Bardzo lubię bieganie po ścianach jeszcze od czasu Prince of Persia. Więc to akurat jest coś, co bardzo mi leży.
Dome on lockdown.
Each guard has a built-in lockdown chip.
Dobra, to jest level, na którym poległem poprzednio i na nim przestałem nagrywać, więc nie jest tak źle.
Disable it and unlock the doors.
Teraz mi znacznie szybciej to poszło.
A trespasser spotted in the area.
Dobra, jeszcze... Aj, dobra, jeszcze jest jakiś. Trzeba to zrobić znacznie bardziej dynamicznie. Aj, to jak się uda zrobić takie combo, to to jest bardzo satysfakcjonujące.
All tenants are to remain in their homes.
Nie macie? Nie macie. Aj, jest. Zdążył. No, jeśli znowu polegnę na tym levelu, to chyba tylko ten fragment pominę i zobaczę, co dalej wyjdzie.
Tenants found outside their homes will be considered part of the rebel forces and treated as such.
Ej, no, ja byłem w powietrzu i slajda robiłem. Nie powinieneś mnie zabić. No, ale to jest chyba właśnie clue tej gry. Cały creme de la creme, że musisz wymasterować to.
All tenants are to remain in their homes.
Ale najlepsze jest to, że to nie jest irytujące, jak przegrywasz. Ty masz ochotę naprawdę powtarzać to, aż w końcu się uda. I teraz mi się uda, prawda? Dobra, nie macie, koleś, nie macie. Wspomnij moje słowa. Jeszcze raz. Dajcie mi 3 szanse. Jeśli nie przejdę w 3 szansach, to wam tego daruję. To daruję wam to.
A trespasser spotted in the area.
Znaczy ja po prostu przebiegłem obok tego kolesia i go zignorowałem. Chyba tak. I mi się to bardzo podoba. A nie, wróciłem na to miejsce, z którego przyszedłem, więc to mi się już nie podoba. Dobra, nie ma go. Jeszcze jest jeden, jeszcze jest jeden, uciekam, uciekam. Spokojnie. To była szansa numer 1, tak? Jeszcze dwie. Zrobię to dynamicznie, jak tylko mogę, najbardziej.
All tenants are to remain in their homes.
Ej, dobra, udało się, udało się, udało się.
Lockdown lifted.
Woo!
Go.
Sorry, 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 ale wcześniej próbowałem chyba z 50 razy ten level przejść i mi nie wyszło. Dlatego jestem bardzo szczęśliwy, że byliście tego świadkami. Dobra, co dalej? Gdzie biec? Nie, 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 nie tutaj. Wracamy. Ej, jeśli teraz bym po prostu spadł i przez to zginął. Uff, dobra, dobra, jest okej. Ej, dobra. Przeszedłem cały level. Więc jeśli, ale to jeśli w następnym levelu będzie dramat po prostu i mi w ogóle nie pójdzie, to chciałbym wam powiedzieć, że naprawdę, ej, podoba mi się ta gra. W sensie, no nie nudzi się, masz ochotę to przejść. Samo to zabijanie, samo to dynamika jest bardzo satysfakcjonująca. A, i fajnie, widać statystyki. Przez 8,5 minuty to robiłem. 12 deadów. Nie wiem, ile jest leveli, ale na ten moment powiedzmy, że nagram wstępny koniec. Dobrze. Przepraszam. Albo nie, nie, nie nagram wstępnego końca. Gramy dalej po prostu. Zobaczymy, z czym to się je. Jeszcze trochę się gubię. Wydaje mi się, że jak się nabierze trochę więcej wprawy, to może to być jeszcze bardziej satysfakcjonujące. Jakby wydaje mi się, że najlepsze określenie tej gry to słowo satysfakcjonujące.
Prison tower is up ahead. Hope you're not afraid of heights.
Okej. Prawym przyciskiem myszy się to łapie. Od razu wiecie, z czym mi się to kojarzy? Z Devil May Cry dwójką. O, ups, ups, no to zacząłem.
W Devil May Cry 4 i w sumie w piątce też Nero używał takiego czegoś. Dobiegnij tam. Co ja zrobiłem? Mhm. Ej, to zadziałało. Czy ja żyję? Dobra, nie wiem, jak to się stało, ale się udało.
I can't hold it much longer. Find my cell. There's little time.
No come on! Dobra, ej, to... Wiem już, o co chodzi. To będzie bardzo trudne. Ja ci dam fuck you. O, fuck you? Dobra, nie można być cocky. Uuu, mam cię, mam cię! Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Łap to, łap to, łap to! Nie, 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 łap to teraz. Dobra. Ej. Dobre to jest. Ej, nie muszę teraz zginę i ten level się zacznie od początku. Nie ma tych ludzi już, prawda? Boże, dzięki wam, deweloperzy, jesteście najlepsi, bo to by było tak frustrujące, gdyby po takim głupim deadzie po zabiciu wszystkich się padało. Ale pomyśleli o tym.
Take care of the guards first.
Prisoner termination protocol initiated.
Dobra, tu się nie można zatrzymywać. Mhm, no, trzeba też myśleć. Złap się tego. Ej. Dobra, mam cię. O, nie, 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 zapomnij. Żyję, dobra.
Nie. Wracamy do punktu wyjścia. 3 próby. Dwie. A pójdę tą stroną, bo jeszcze tędy nie szedłem. Jedna. Teraz przejdę, bo przecież nie może się tak to nagranie skończyć. Nie, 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 nie. Kończyć? Dobra, jeszcze jedna. Wiecie o tym, nie? Dobra, ostatnia. To jak z chipsami, nie? Dobra, ale to tylko pokazuje, że to naprawdę wciąga. Nie macie, koleś, nie macie. Ciebie też nie. Jest jeszcze jakiś? Jeszcze jakiś? Nie ma. A widzicie, warto było poczekać. A gdzie lecimy teraz? Halo, halo, gdzie jest ten znacznik? Czy jestem ślepy? No złap się! Ich nie ma, prawda? Oni... Dobra, zgińmy. Zgińmy. Oni są, prawda? Oni są nadal żywi. Boże, ej, teraz się sfrustrowałem po raz pierwszy. Ale już wiem, jak to zrobić. Poza tym, że tym razem zginąłem. Ej, nie, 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 nie! Wracaj! Gdzie ty jesteś? Trochę losowo używam jeszcze tych skilli, nie? Jeszcze tego nie wyczułem do końca.
Ej, no już to przeszedłem. Tak się nie robi. Panie One More Level. Ale w sumie ta gra to jest definicja tytułu, znaczy nazwy spółki. One More Level. Jeszcze jeden. Ej, halo, halo, halo. Nie wiem, czemu teraz spadłem. Dobra, ostatnie dwie szanse. Nie, jedna szansa, ostatnia. Jak teraz mi się nie uda, to nie będę was tym męczył. Dobra. Koleś, jesteś martwy. Wszyscy o tym wiemy. Nie macie, nie macie. Czy jest jeszcze jakikolwiek... A, dlatego ja tutaj... No come on, no ej, no... Czemu tego nie złapał? Dobra. Ja już to czuję. Ostatnia szansa, ostatnia. Dobra, jest jeszcze jeden i on jest tam, ale... Dobra, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, jak to przejść ten kawałek, jak do niego... A ja może dojdę tędy do niego, po prostu tak zacznę. Ej, no nie. Pewnie ktoś, kto wie, jak to zrobić, patrzy teraz i się irytuje. Ale spokojnie, ja się nie irytuję, to jest najważniejsze. A wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że ja faktycznie, mimo tego padania, nie mam ochoty przerywać, nie? Próbuję to przejść i mimo, że wiem, że to wygląda żałośnie, to nadal mam ochotę w to grać. Ale teraz obiecuję wam, to jest ostatnia próba. No padaj. Ej, dobra, obiecałem, nie? Ja muszę być słowny. Ups. Dobra. Przerwa. Słuchajcie, no nie będę, <laughs> to nagranie trwa już pewnie kilkadziesiąt minut, 25 już, z tego co widzę. Więc no nie chcę, żeby to zajęło zbyt dużo. Fajnie by było zagrać to na streamie, żeby No, żeby zobaczyć, czy w końcu uda się to ogarnąć, szczególnie, że w momencie interakcji byłoby znacznie przyjemniej zarówno wam, jak i mi to mi nagrywać, a wam oglądać, więc jeśli chcecie, to dajcie znać, mogę kiedyś jakiś wieczór poświęcić i spróbować to przejść. Nie wiem, do kiedy to demo jest aktywne. Mam nadzieję, że trochę dłużej niż kilka dni. No i co? Szczerze, nie jest to film, na którym chciałbym oceniać, czy potencjał sprzedażowy jest odpowiedni, w sensie czy kapitalizacja uzasadnia, znaczy czy potencjał sprzedażowy uzasadnia taką kapitalizację, ponieważ musiałbym się w to dużo bardziej zagłębić, ale po prostu chciałem zobaczyć, czy ta gra no przede wszystkim jest grywalna, jest satysfakcjonująca i powiem wam, że jest, nie? Jakby to mogę powiedzieć bez dwóch zdań. Mega się dobrze gra. Nie wiem, po jakim czasie grania byłoby to na tyle frustrujące, to ciągłe padanie, że w końcu bym stwierdził, że to rzucam. I nie wiem, na ile ta gra jest długa, mamy tylko demo i przez 25 minut przeszedłem jeden level, nawet nie wiem, jak dużo leveli jest. Myślę, że w komentarzu, w opisie, jak już przejdę grę, trochę więcej powiem, albo ewentualnie jak przejdę grę, to nagram drugi film odnośnie tego. Także w tym momencie chciałbym się z wami pożegnać, bo już trochę to trwa. I powiem wam, że na pewno będę śledził, jak to dalej się rozwinie. Ale jeszcze raz powiem, określenie satysfakcjonująca perfekcyjnie pasuje do tej gry. Także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i możecie spodziewać się znacznie większej ilości filmów w najbliższym czasie. Tylko żeby nie było, że znowu to mówię, a potem rok mija i nic. Dobra, nieważne. Trzymajcie się, na razie.